Wielki dzień dla narodu polskiego. Można by powiedzieć, że dziś bohaterami tej uroczystości to są grupy apostolskie z całej Polski. Można by powiedzieć, że dzień dzisiejszy należy do narodu polskiego, całego narodu polskiego, reprezentowanego tutaj przez episkopat, także przez władzę, którym dziękujemy bardzo za ich obecność, nade wszystko przez tłumy, tłumy nieprzeliczone naszych wiernych, grup apostolskich, grup, które już od dawna, od dawna pragnęły, abyśmy zawierzyli Jezusowi Królowi nasz naród, nas samych i wszystkie sprawy, którym na imię Polska.
Nieśmiertelny Królu wieku, Panie Jezu Chryste, nasz Boże i Zbawicielu, w roku jubileuszowym 1050-lecia Chrztu Polski, roku nadzwyczajnego jubileuszu miłosierdzia, oto my, Polacy, stajemy przed Tobą razem z naszymi władzami duchownymi i świeckimi, aby uznać Twoje panowanie, poddać się Twojemu prawu, zawierzyć i poświęcić Tobie naszą Ojczyznę i cały nasz naród. Wyznajemy wobec nieba i ziemi, że Twego królowania nam potrzeba. Wyznajemy, że Ty jeden masz do nas święte i nigdy nie wygasłe prawa. Dlatego z pokorą chyląc swoje czoła przed Tobą, Królem Wszechświata, uznajemy Twoje panowanie nad Polską i całym naszym narodem żyjącym w Ojczyźnie i w świecie. Ja bardzo się cieszę z tego, że mogłem uczestniczyć w tym akcie oddania właśnie wszystkiego Chrystusowi Królowi i Panu, przyjęcia Go.
jako naszego Pana i Zbawiciela. To jest prawda, która jest towarzysząca historii Kościoła od 2000 lat. Nie jest to nic nowego, czego by przedtem nie było. Ale zmieniły się epoki. To znaczy praktycznie dzisiejszy świat postoświeceniowy, jak usłyszałem wczoraj też w Anglii, nazywany już jest epoką po prawdzie, czyli że prawda się skończyła. I jeżeli tak faktycznie niektóre grupy uważają, to trzeba potwierdzenia tego, że prawda istnieje, że Chrystus jest prawdą i że Jego panowanie w człowieku gwarantuje nie tylko Jego, ale także bezpieczny byt całego społeczeństwa.
Zamykając rok podwójnego jubileuszu, nadzwyczajnego jubileuszu miłosierdzia i 1050-lecia chrztu Polski, musimy niestety przyznać, że coraz bardziej brakuje w naszym Kościele i narodzie otwartej tożsamości, która warunkuje i znamionuje rozwój autentycznej wiary i egzystencji chrześcijańskiej. Nie możemy ani rozmazywać czy zaprzedawać swej identyczności, ani widzieć w człowieku inaczej myślącym czy inaczej wierzącym od razu przeciwnika czy wręcz wroga. U podstaw zdrowej tożsamości chrześcijańskiej jest wiara żywa i świadoma, reflektowana. Tam, gdzie jej brak, pojawiają się różne duchowe schorzenia chrześcijańskiej egzystencji. Nieraz mamy do czynienia z infantylnością wiary, innym razem rozwija się fundamentalizm. Najczęściej Bóg spychany jest na margines naszego codziennego życia. Ujawniają się różne formy niedowiarstwa i zabobonu, a także dziwna duchowość, o której mówił nam biskupom na Wawelu papież Franciszek, subiektywna, bez Chrystusa, sprowadzająca się do zaspokajania podstawowych pragnień ludzkiej natury, zdrowia, dobrobytu i szczęścia, bez odniesienia do Boga.
Mam nadzieję i do tego chciałbym wszystkich zaprosić, że po tym akcie nastąpi po prostu bardzo konkretna praca nad sobą, taka bym powiedział praca u podstaw, bo do tego nas ten akt zobowiązuje.
Mamy dzieło, wielkie dzieło do wykonania, otwarcia szeroko drzwi Chrystusowi na wszelkich poziomach życia, uporządkowania naszego życia na miarę Jego Ewangelii. I dlatego tutaj dopiero właściwie teraz się będzie rozstrzygało, co my z tym aktem zrobimy. Ma on niewątpliwie bardzo ważne znaczenie, jak słyszeliśmy przed chwilą z ust księdza arcybiskupa Stanisława, prospołeczne znaczenie, ale też wielkie znaczenie kościelne, a chyba najważniejsze zbawcze, ponieważ jeżeli my zbliżymy się do Jezusa, jeżeli otworzymy się na Niego, no to z tego świata przejdziemy w Jego Królestwo i tego sobie, myślę, wszyscy życzymy i wszystkim życzę.